Witam serdecznie. Dzisiaj jestem na miejscu, gdzie od połowy czerwca praktycznie co kilka dni wpadałem i znajdowałem ładne borowiki. Dzisiaj wpadłem skontrolować miejsce, bo kurek jest mnóstwo już, ale wiadomo, kurka jest taka, że jak ma dobre miejsce, to rośnie wszędzie, natomiast prawdziwki, no, prawdziwki to już mają swój czas. Pierwszy czerwcowy wysyp już dawno się zakończył, ale mamy początek września, więc już pierwsze prawuchy powinny wyskakiwać z trawuchy. Pochodzimy i zobaczymy. A w tym miejscu już od kilku lat zawsze trafiam ładne sztuki. Autostrada Prawych, bo tak nazwałem to miejsce. Jest to taki, nie wiem, czy to jest stara droga, czy po prostu przecinka w lesie taka zarośnięta. I od kilku sezonów, kiedy tutaj zawsze wpadam, nigdy mnie nie zawiodła. I powiem Wam, tym razem dokładnie jest to samo. Uszedłem dosłownie 20 kroków i już namierzyłem prawdziwka. Także w tym miejscu ruszają prawusy. Co prawda jest malutki, ale może być tak, że właśnie dzisiaj trafiłem na pierwszą sztukę z wielu. Śliczny mały prawus. I tak jak powtarzam w każdym swoim filmie, prawdziwki to takie sztuki, że nie lubią rosnąć w samotności. Więc musimy się rozejrzeć, bo być może, że będzie jakiś braciszek.
A takie prawdziwki, jak mam ich dużo, to najlepsze są marynowane. Pychota. I tak jak mówiłem, trzeba bardzo ostrożnie chodzić i patrzeć. Spójrzcie, mała góreczka, a jest prawdziwek. Kolejny. No ale piękny borusek. Więc jak dobrze pójdzie, to zamarynuję dzisiaj pierwszy słoiczek borowików. Już mam dwa takie maluchy. Idziemy dalej. I kolejna, trzecia sztuka. W ciągu godzinki znalazłem trzy. Jeszcze nie ma tyle, żeby, że tak powiem, poszaleć, ale za 2-3 dni to będzie Eldorado. Bo jeśli dzisiaj są maluchy i nie ma dużych, to znaczy, że dopiero prawdziwek się wysypuje. Więc na pewno wpadam tu za 2-3 dni, może za 4 i będzie nieźle. Na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, subskrybuj kanał, komentuj, łapka w górę, w dół. Jeśli lubisz grzybobranie, to też nie ma co czekać, tylko sprawdzaj swoje miejscówki, bo być może na twojej miejscówce będzie więcej prawuchów.
Na dzisiaj to tyle. Serdeczne pozdrowienia z lasu i do następnego filmu. Siema!